Piąta niedziela Wielkiego Postu, jesteśmy naprawdę blisko Triduum i świąt wielkanocnych. I na tę niedzielę kolejne słowo otrzymujemy, z którym mamy dzisiaj trochę się zmierzyć. To słowo przyjąć, zabrać je do swojego życia. Moi drodzy, zawsze jest tak, że to pierwsze czytanie połączone tematycznie z Ewangelią. I rzeczywiście zobaczmy, zarówno pierwsze czytanie z proroka Ezechiela, jak i dzisiejsza Ewangelia jest o tym, że Bóg otwiera groby i wydobywa kogoś z grobu. To Słowo Boże jest o Bogu, który nie chce śmierci człowieka. Nie chce śmierci człowieka, którego ukochał, z którym wszedł w przymierze, któremu dał obietnicę. Spójrzmy najpierw tak historycznie, w takiej warstwie właśnie historycznej. Spróbujmy ujrzeć zarówno to słowo i działanie Ezechiela, jak i dzisiejszą Ewangelię. Przypomnę króciutko ten kontekst. Tłem do tego proroctwa Ezechiela są wydarzenia z VI wieku przed narodzeniem Chrystusa. Wtedy to Izraelici zostali deportowani ze swojej ojczyzny, można powiedzieć, gdzieś na tereny obcego, pogańskiego mocarstwa. Wyprowadzeni ze swojej ukochanej ziemi, żyli jak niewolnicy, żyli bez dostępu do kultu, który tak kochali, bez dostępu do świątyni, którą tak ukochali. Pozbawieni tego wszystkiego, nie mogli swobodnie pielgrzymować do Jerozolimy. Nie było tego całego religijnego, duchowego doświadczenia. Ono zostało nagle zamknięte, zostało jakby zbite. I naprawdę to doświadczenie tam, w Mezopotamii, to było jak bycie w grobie, jak bycie w jakiejś ciemności, jak bycie gdzieś umarłym. Ale zobaczmy, że właśnie tam w tym miejscu, tam w tym doświadczeniu Bóg zaczyna mówić do nich przez proroka Ezechiela.
Posyła go, zresztą Ezechiel razem z nimi został tam wzięty, deportowany. I nagle doświadczają, dostają to proroctwo. Oto otwieram wasze groby i wydobywam was z grobów, mój ludu. Wiodę was do kraju Izraela i poznacie, że ja jestem Pan, gdy wasze groby otworzę i z grobów was wydobędę, mój ludu. Udzielę wam mego ducha, byście ożyli i powiodę was do kraju wiecznego waszego. I poznacie, że ja, Pan, to powiedziałem i wykonam. Wykonał? Wykonał. 60 lat później przekazy historyczne mówią, wrócili do domu, wrócili do tego wszystkiego, za czym tęsknili. Na sposób, którego nikt się nie spodziewał, bo to się dokonało przez dekret pogańskiego króla Cyrusa. Takiego rozwiązania chyba nikt sobie nie wyobrażał. Ale Pan Bóg co zapowiedział, to zrealizował. I to się stało. Moi drodzy, my trochę jesteśmy w takim doświadczeniu teraz. Ten kościół zazwyczaj o tej godzinie jest pełen młodych ludzi. Obejrzyjcie się troszkę. Jest bieda. No ale do tego jesteśmy zmuszeni, trochę wyprowadzeni na taką pustynię. Takie doświadczenie trochę, no, trochę takie, jakie mieli Izraelici. Trochę odcięci jesteśmy teraz od sakramentów, takiego swobodnego chociażby dostępu do sakramentów, do modlitwy, do wspólnoty, bycia we wspólnocie. Ale mocno wierzę, że dzisiaj to słowo właśnie jest do nas. Że Pan Bóg dzisiaj działa też pośród nas w całym tym trudnym doświadczeniu. On chce nam powiedzieć, przeprowadzę was przez to. Wrócicie do tego doświadczenia, do swojego kraju. I będziemy się ponownie cieszyć tutaj tą naszą wspólnotą. Ale zobaczmy właśnie, że to słowo dzisiaj możemy w ten sposób odczytać. Słowo zawsze mamy też czytać w naszym aktualnym położeniu. Może to jest jakieś twoje osobiste doświadczenie, jakiegoś grobu osobistego, trudnej sytuacji, może jakiegoś grzechu, słabości. Może masz takie doświadczenie grobu. To otwórz się dzisiaj na to słowo, które Bóg ci daje i mówi: ja otwieram twój grób i wydobywam cię z tego grobu. Ja jestem mocny, jestem w stanie to zrobić. Gdzieś na tej głębszej warstwie właśnie o to chodzi. To słowo mówi o zamknięciu człowieka, o grzechu człowieka. Bo najgorszą śmiercią, najgorszym grobem rzeczywiście jest sytuacja, kiedy człowiek jest w grzechu. I właśnie wszystko w Biblii, a zwłaszcza w Chrystusie, mówi nam, że Bóg chce wydobyć człowieka z tego grobu grzechu.
I robi to zazwyczaj w taki sposób, którego my się nie spodziewamy. Dziś przychodzi w taki sposób, którego my byśmy nie wymyślili. W Ewangelii jest podobnie. Do Jezusa dochodzi wiadomość, że jego przyjaciel Łazarz jest chory. I on zwleka. On 2 dni zwleka. Dlaczego? Bo ma w tym jakiś swój zamiar. Tak działa Bóg. My byśmy chcieli często Pana Boga nagiąć do naszego pomysłu, rozwiązania danej sprawy. Pozwólmy Mu działać. Bądźmy uważni na to, jak On działa w naszym życiu. Przychodzi przez Słowo Boże, przychodzi przez jakieś natchnienie, przychodzi na modlitwie, przychodzi przez drugiego człowieka. Bądźmy uważni, w jaki On sposób gdzieś tam chce nam pomóc wyjść z tych naszych grobów. I właśnie ta Ewangelia dzisiaj mówi o tym, że Jezus wydobywa człowieka z grobu, gdy ten gdzieś właśnie pogrążony w tej śmierci, jak mówi Ewangelia, cuchnął już. Czasem właśnie mamy takie doświadczenie, już po prostu czujemy, że cali jesteśmy w bardzo kiepskim doświadczeniu, to On wtedy właśnie woła i wydobywa nas z grobu. Nie wiem, czy masz takie doświadczenie w swoim życiu, że dokonało się to zmartwychwstanie, że On to złamał, że On cię wydobył. Trzeba pielęgnować takie doświadczenia. A dzisiejsze drugie czytanie z listu do Rzymian świętego Pawła mówi nam o tym, że właśnie, że Bóg jest blisko. Paweł snuje te refleksje na temat życia w duchu i pokazuje nam, że w nas żyje, jest obecny, mieszka Duch Chrystusowy, Duch tego, który Jezusa wskrzesił z martwych. Ja, moi drodzy, naprawdę od początku tej pandemii, kiedy to wszystko zostało zamknięte, mówię tutaj o kościołach, o sakramentach, o takiej naprawdę swobodzie życia religijnego, sakramentalnego, ja jestem totalnie przekonany, że Pan Bóg woła o odkrycie, o odnowienie tego życia wewnętrznego w nas. Bo my często sprowadziliśmy nasze życie religijne do sakramentów. Idziemy do spowiedzi, idziemy do komunii. I trochę tak mam wrażenie, że się przyzwyczailiśmy do tego, że idziemy do Niego, sięgamy po Niego na zewnątrz. A o czym dzisiaj mówi Paweł? Paweł mówi, jeżeli mieszka w was duch tego, który Jezusa wskrzesił z martwych, to ten, co wskrzesił Chrystusa Jezusa z martwych, przywróci do życia wasze śmiertelne ciała mocą mieszkającego w was swego ducha. Czy ja mam to doświadczenie właśnie mieszkającego we mnie Bożego Ducha?
Moi drodzy, to jest do na nowo odkrycia. Myślę, że ten czas jest po to, żeby się tym zachwycić, że naprawdę Bóg uczynił z nas swoją świątynię i On w nas chce żyć, On chce w nas intensywnie żyć i działać. Święty Paweł w innym liście, w liście do Galatów, on jakby rozwija tę myśl o Bożym Duchu, bo pokazuje, że jeśli mieszka w tobie Duch Chrystusa, to On zaczyna owocować w tobie i zaczynają się pojawiać miłość, radość, pokój, cierpliwość, opanowanie, łagodność, wierność, dobroć. I moi drodzy, może być tak, że my do tego Kościoła chodzimy, my do sakramentów przystępujemy, a wcale nie owocujemy. I potem Kościół i chrześcijanie mogą przyjąć taką formę właśnie niby to praktykowania życia sakramentalnego, ale owoców nie będzie widać. Może po to jest też to doświadczenie, żebyśmy się obudzili, przemyśleli to i zweryfikowali to jakoś w swoim życiu. Teraz właśnie bardzo dużo mówimy o tej komunii duchowej. Nie mogę iść do kościoła, nie mogę przyjąć sakramentu, ale mogę Jezusa w sposób duchowy przyjąć. I Sobór Trydencki kilkaset lat temu mówi o tym, że mogą być takie, może być kilka sytuacji, jeśli chodzi o komunię. Może być tak, że ty przyjmujesz sakrament, przyjmujesz komunię sakramentalną, ale nie duchową. Przyjmiesz komunię, ale nie pozwalasz rozwijać się tej łasce. Możesz przyjąć rzeczywiście sakrament i przyjąć go duchowo i wtedy zaczynasz owocować. To jest druga opcja. I trzecia, sakramentu wcale nie przyjmiesz, ale duchowo przeżyjesz spotkanie z Jezusem i też będziesz owocować. Pomyślmy o tym, jak to się dzieje w moim życiu. Jak to się dzieje teraz w moim życiu, kiedy to wszystko trochę tak jest przymknięte. Cudowne słowo dostajemy na tę piątą niedzielę, piąty tydzień Wielkiego Postu, bo to słowo mamy zabrać dzisiaj stąd i niech ono w nas jakoś popracuje w tym tygodniu. Może będzie transmisja w domu. Przyjmij go duchowo i zacznij owocować.
W kapłaństwie, małżeństwie, rodzinie, w twoim domu, w pracy. Żeby ludzie widzieli, że ty masz w sobie Ducha Chrystusowego. Że ty żyjesz w komunii z Jezusem i owocujesz. Jak tego dzisiaj brakuje, jak my mu na nowo musimy by to odkryć. To wszystko jest dla nas. Tylko żeby działało. Módlmy się, żeby działało, żebyśmy się przebudzali często.